Ten odcinek kontynuuje temat recesji w Stanach Zjednoczonych. Dzisiejsza infografika prezentuje wskaźnik recesji prawa Sahm od nazwiska urzędniczki Rezerwy Federalnej, która zauważyła tę współzależność. Prawo Sahm stwierdza, że gdy trzymiesięczna średnia krocząca amerykańskiego współczynnika bezrobocia przekroczy pięć dziesiątych procent od rocznego minimum, to gospodarka amerykańska znajduje się w recesji. Od lat pięćdziesiątych prawo to sprawdziło się w odniesieniu do każdej recesji. Tylko w jednym przypadku prawo to nie zadziałało. Jeżeli jesteś inwestorem na amerykańskiej giełdzie, to teraz uważaj. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego czwartego współczynnik bezrobocia przekroczył pięć dziesiątych procent. To oznacza, że gospodarka U S A już jest w stanie recesji zgodnie z prawem Sahm. Masz więc dwie możliwości. jeden. Uznaj, że gospodarka U S A jest w recesji z wszystkimi konsekwencjami dla giełdy i dla twojego portfela. dwa. Załóż, że teraz nastąpi drugi przypadek, kiedy prawo Sahm błędnie wskaże recesję. Proszę zauważyć, że omawiany tutaj wskaźnik dotyczy rynku pracy. W zależności od gospodarki, od kilku do kilkunastu lat temu w krajach wysoko rozwiniętych nastąpił okres rynku pracownika. To znaczy, że współczynnik bezrobocia jest tak niski, że pracownicy w pewien sposób dyktują warunki zatrudnienia pracodawcom. To zagadnienie jest wypadkową wielu czynników, między innymi stopniem rozwoju gospodarczego generującym zupełnie nowe miejsca pracy jako wypadkową rozwoju nowych technologii i demografii. Tym bardziej w takich warunkach wzrost bezrobocia jest bardziej krytyczny niż był wcześniej. Mam nadzieję, że dzisiejszy alert pomoże Ci podjąć właściwą decyzję dotyczącą Twojego portfolio. Subskrybuj ten kanał, żeby otrzymywać inne informacje.